Cześć, z tej strony William, witajcie w War Thunderze. Wiele osób prosiło mnie, żebym wreszcie pokazał ogórka. Proszę uprzejmie, jest i ogórek, czyli rosyjski boomzoomer, uzbrojony w 3 działeczka, 560 kulek. Bardzo przyzwoicie to wygląda. A tak mamy widok od strony pilota. Ot taka konstrukcja, całkiem przyzwoita. Samolot wszystkie działka ma w dziobie, przez co bardzo, bardzo celnie to strzela. Idzie taka skondensowana wiązka laserowa w przód, ale oczywiście krążą plotki o laserowych dzidach radzieckich. Niemniej no, ten samolot, możecie mi wierzyć lub nie, ale jeśli chodzi o siłę ognia, to wydaje mi się, że Focke-Wulfy mają znacznie, znacznie lepszą. Mimo że są tutaj trzy działka, często te pociski się ślizgają i no, nie ma takiego efektu, jakbyśmy chcieli. Oczywiście należy tym samolotem latać podobnie jak BF-ami, czyli ciągniemy górę, następnie spadamy na przeciwnika i tutaj ciekawostka, ten samolot jest sterowny nawet powyżej 700, co jest już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużą zaletą. Dlatego możemy schodzić na pełnej prędkości w dół i jeszcze sobie dobrze przycelować na przeciwnika, co sprawia, że jest to naprawdę fajna maszynka. Tutaj pokażę Wam też, jak się kręci, chociaż oczywiście nie powinno się nim za bardzo kręcić. Niemniej jako tako to skręca, chociaż wydaje mi się, że BF-y kręcą się znacznie lepiej niż ogórek. Raczej jest to taka typowa kłoda, ale na pewno nie można powiedzieć, że nic z tym nie da rady namierzyć, co to, to nie. Pełna nazwa to I-185. Przykro mi, ale jej nie pamiętam. Za dużo tych wszystkich cyferek w tych wszystkich samolotach jest, żeby wszystko to spamiętać. Tym bardziej, że jak wiecie, rosyjskimi samolotami latam najmniej, ale co nie znaczy, że są to oczywiście złe samoloty, co to, to nie. Tutaj jest jeszcze ogórek kolejny przed samym migiem dziewiątką. Go też pewnie kiedyś pokażę, nie wiem czy prędko, czy nie. Ta wersja, którą tutaj latam, jest wymaksowana. Dosyć szybko mi poszło maksowanie tej maszyny, już dawno, dawno temu ją miałem zrobioną.
No zobaczmy, niedługo będziemy musieli zacząć schodzić, żeby coś przyatakować. Oczywiście po tym filmiku pokażę następny. Standardowo będą dwa. Może się uda na jakieś inne maszyny polecieć, byłoby optymalnie, bo tutaj powinniśmy trafić Brytyjczyków i Amerykanów. Są Amerykanie, F6F, bardzo fajny samolot. Nie wiem, czy w tym patchu został zmieniony, czy nie, bo było tutaj bardzo dużo nerfów, buffów. Oczywiście żadne nie zostały opisane, bo po co, gdzieś tam pewnie na jakichś serwerach deweloperskich są, czy coś. Ależ zes. No, aż takie to zwinne nie jest i zwrotne, żeby namierzyć, ale zobaczcie, prędkość 550 i naprawdę bardzo ładnie słucha się sterów. No, dostał troszkę. Dobrze. I teraz trzeba spadać, bo ten King Cobra nas tutaj... Nie, dobra, odleciał. Ok, pójdziemy teraz do góry. Zobaczcie, jak masakrycznie wytraca prędkość, jeśli chodzi o kręcenie w górę ten samolot. Ale robi to dosyć szybko. Dlatego można się starać kręcić właśnie do góry, a nie w bok, nie na boki. Dobra, zobaczmy. Nie wygląda to dobrze. Trzeba się pozbyć najlepiej Spitfire'ów, bo one są najgroźniejsze. O, właśnie. Ładnie wpadł w całą strugę, więc niewiele zostało. Czy damy radę tego sięgnąć? Aj. Za krótko, ciutkę. No tak jak mówię, to nie jest taka siła ognia, która zmiata przeciwników krótką salwą. Co to nie. Ach, troszkę nie weszło tak jak miało. A teraz właśnie będziemy mogli z King Cobrą, zobaczcie jak się kręci. Fatalnie po prostu. No ten samolot nie nadaje się do kręcenia. A tutaj nim może tam jeszcze King Cobrę dojdę, a może nie. A umówmy się, że King Cobra to też nie jest samolot do kręcenia. Dobra, leci B-Fighter. Więc lepiej mu zejść z drogi, bo zrobi z nas kisiel i ciastka. Okej, King Cobra. No, nie idzie się na takie samoloty. King Cobra na headony jest słaba, z tego względu, że ta 37 jest chimeryczna, ona raz trafi, raz nie trafi, nie wiadomo co się będzie działo. Chwilowy test klap, ale urywa strasznie, więc sobie damy spokój.
Asysta? Ktoś go pociągnął. O, i oczywiście, no jak zobaczcie, samolot chłodzi się bardzo szybciutko. No jak było widać, nie nagrzewa się jakoś strasznie, więc pod tym względem, ale 4 na 3. Pod tym względem bacą nas, <laughs> matką. Co to ja miałem mówić? A, o chłodzeniu. Nie ma tutaj żadnej tragedii, więc nie trzeba aż tak strasznie śledzić wszystkich wskaźników. Raczej jest to maszynka, która spokojnie sobie radzi. O, zobaczmy, czy on będzie szedł na Hedona. A niech się odczepi. Lecimy na te B25. I tutaj już raczej będą nas, bo nas zniszczą, bo tu jest jeszcze ten XPK, on ma bardzo duże prędkości, nie będziemy w stanie z nim za bardzo walczyć. No i jeszcze kręcenie ze Spitfire'em. Już myślałem, że go nie rozwalę. Strasznie odporna bestia. No widzicie, nie jest to amunicja taka, że wow, a to jest taśma uniwersalna, działka wymaksowane. No i dojdzie mnie teraz TP38 jak nic. No właśnie, niestety. No trudno. Dobra, moi drodzy, czas na następną bitewkę. Jesteśmy z powrotem. Niestety znowu Amerykanie i Anglicy. Chociaż z drugiej strony na Japończyków ciężko by się latało tą maszyną. Chociaż teraz Hayaty niby są słabe, jeszcze ich nie sprawdzałem, więc mogło się trochę pozmieniać. Jak widzicie, w nurku bardzo szybko nabiera prędkość. Nie wiem, czy nie szybciej niż BF. Na pewno szybciej niż część BF-ów. Ten samolot nurkuje. Pamiętajcie, żeby nim nie włączać klap, bo urwie je po prostu. Należy o nich zapomnieć. Ogólnie teraz w Energy Fighterach raczej trzeba o klapach zapominać. No chyba że już mamy naprawdę prędkość jakąś tam 250, to wtedy nie ma problemu, ale przy większych to rozrywa nam skrzydełka. Dobra, lecimy za tym Spitfire'em. Gościu się chce albo schować, niby dymi, ale jeszcze leci.
O, dobra. Zobaczcie teraz 670 i samolot, proszę, jak ładnie namierza, bez żadnego problemu, prawie 700. Zniszczenie celu to jest pikuś przy takiej prędkości. Dlatego dla osób, które bardzo lubią, aha, bombowiec się nam trafił, które bardzo lubią Energy Fightery, ten samolot powinien przypaść jak najbardziej do gustu. Maszynka niczego sobie. No tak naprawdę nie ma za bardzo wad, jeśli chodzi jak na Energy Fightera. Może jedynie jest sprawa tutaj, WEPA się wyłącza na 4000. Dlatego jeśli wznosicie się na WEPie, to go wyłączcie, dajcie na stówkę. Efekt jest taki, że się mniej grzejemy albo wcale, a prędkość leci tak samo jak z tym WEPem. Gdzieś tutaj był koleś i się schował w tej chmurze. Albo zaatakuje nas, albo nasze lotnisko tam z tym bombowcem. No zobaczymy. Nie lubię za bardzo tej mapy, bo wielka jest jak diabli, chociaż są i większe. No szkoda, szkoda, że Gaijin nie zmniejsza trochę tych map, bo naprawdę nie ma tu takiej potrzeby, żeby latać Bóg wie gdzie. No te duże mapy jedynie się wydają w porządku, jak się lata jetami, bo jednak odpowiednia prędkość robi swoje i te mapki można pokonać bardzo szybko odrzutowcem, ale dwupłatowcem to jest wyprawa wielogodzinna. A jak jeszcze trafią się duże chmury na różnym albo na wysokości załóżmy od kilometra do 4, wtedy szczęścia życzę w szukaniu rywali, to jest po prostu masakra, co się dzieje. I zostanie często jeden delikwent i bawimy się, bawimy. Dobra, koleś zszedł, zobaczymy, czy rozwali nasz bombowiec. Nie, chyba nawet za szybko schodzi, więc musiał korektę jakąś zrobić, odbić w bok. No zobaczmy, nasz bombowiec zaraz pewnie zginie, a może nie, zobaczymy. O, co tu się dzieje? Coś tam dymi, ale jeszcze lata. Trafienie z pita będzie trudne. No niemniej będzie walka Energy Fightera z Dogfighterem. No, trochę za szybko, strasznie odbił, ale dobrze. Niech będzie.
Tutaj na spokojnie możecie uciec tym samolotem dla każdego dogfightera na tym tierze. To jest samolot, który lata znacznie szybciej od dogfighterów. Gościu wystalował, więc teraz będzie szansa go ściągnąć. Zobaczymy, czy się uda. Udało się. No i cóż, teraz szukanie znowu igły w stogu siana. Ojej. Cóż, moi drodzy, może zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery samolociki. Dobra, jak jakiegoś pana znajdę, to odpauzuję nagrywanko i będziemy znów mogli zobaczyć, jak ogóreczek spisuje się w akcji. Niestety, ale coś wszystko gdzieś pada, rozbija się albo bombowiec to rozwala. O, tak jak P-47, więc nic nie można ugrać. Niemniej myślę, że wszystko już zostało tutaj pokazane, jak ten samolot strzela, jak lata. Bardzo, bardzo dobry Consumer Energy Fighter. Dlatego jeśli się zastanawiacie, czy brać, to można brać śmiało. Dobrze się nim lata, dobrze się strzela, dobrze się namierza. Wad jak na Energy Fightera brak. Dlatego polecam tą maszynkę. Jeszcze tylko rzućcie okiem, jak zarabia. Tutaj dwa zestrzelenia. No jest tam, no pewnie standardowo tam około 30 będzie. Ok, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!